Siemanko, z tej strony Direk. Dzisiaj zagramy sobie, mam nadzieję, miły draft. Mam przygotowane 25 karteczek, na nich są wypisane numery od 1 do 5, ale zrobimy takie jedno odstępstwo. Jeśli będzie Ronaldinho Future Stars, no to nie muszę korzystać z tych kartek, po prostu mogę go sobie wybrać, bo bardzo chciałbym nim zagrać. Także co, przechodzimy do draftu. Tak więc rozpoczynamy draft za żeton, nie muszę wydawać 15 tysięcy. Formację sobie odpuścimy, nie będziemy tutaj jej losować. Ogólnie no słabe, same piątki z tyłu i trójki. No ale dobra, niech będzie 3-5-2. Może coś tam zrobi. A kurde, zapomniałem, dobra. <laughs> Miałem na początku wylosować, oczywiście, bez faila by się nie obyło, jest Mia Hamm. Kurde, jakbym tak wylosował dwójkę. No nic, losujemy, ja tutaj tak pomieszam trochę te kartki, żeby nie było, że tu coś jest ustawione. I będzie to numer 5. Jest numer 5. Hadji. Nie jest to Mia Hamm, no ale nadal jest to ikona. Teraz zróbmy sobie najpierw losowanie, dopiero klikniemy, zaczniemy od napastnika. 4. Zobaczymy. Jedziemy, przekonajmy się i będzie to Tevez! Okej, także naprawdę fajny wybór, dobrze wyszło. Teraz sobie najpierw sprawdźmy dla odmiany, żeby nie było ciągle tak samo. Jezu, znowu Mia Hamm i Wayne Rooney i Raul. <laughs> Trzy ikony. Mam nadzieję, że w którymś z nich trafię. Przekonajmy się. Numer 2. Kurde! A była szansa, druga szansa na Mię Hamm. No niestety, bierzemy sobie tutaj panią Szula. Co za środkowy pomocnik defensywny będzie się krył na pozycji piątej? Emre Can. No nie grałem tą kartą, także bierzemy Emre Cana 86. Chętnie go przetestuję. Teraz znowu, najpierw sprawdzamy, później losujemy. <laughs> Tutaj to już nieważne, ale losujemy i tak. Numer 2. Tak jest, Sidorczuk. Zawsze marzyłem, żeby nim pograć. Proszę bardzo. Lewy pomocnik na pozycji pierwszej będzie... O nie, Golovin 8-4. Kurczę, szkoda, że nie trójka. Saint-Maximin chciałbym zagrać, nie grałem nim w tym roku, ale dobra. Trudno się mówi. Teraz patrzymy najpierw, czy będzie ktoś dobry? Diaby 87. Mała legenda mojego klubu, bo grałem tą wersją Europa League. Nie wiem, czy dobrze mówię, ale na pewno wiecie, o którą mi chodzi z FIFA 23 bodajże. Sprawdźmy, czy wylosuję Diabiego. 4, czyli Bailey. Ale on też wygląda spoko, przynajmniej jest szybki. I teraz przejdźmy na środek obrony. Trzech środkowych obrońców wybieramy z rzędu. 3. Będziemy wybierać. Zobaczmy, kto się kryje pod pozycją trzecią. Może jakiś Van Dijk. Lapoje, kurde, szkoda. Jest Puyol Future Stars. W końcu ma jakieś dobre tempo, 80, ale niestety muszę wybrać tego Laporte 85. Teraz sprawdzanko, może tutaj będzie jakiś Van Dijk, jest Koundé Upamecano. Kurde, niech będzie ta dwójeczka.
Proszę dwójka, no. Jest! Jest! Proszę państwa, udało się, mamy Upamecano. Tutaj nic nie jest ustawione. Legenda, to jest jedna z tych największych legend moich, jeśli chodzi o obrońców. Coś pięknego, fajnie, że się udało. Coś nieprawdopodobnego, że ja wylosowałem numer 3. Proszę jakiś Van Dijk, żeby tutaj ta obrona się wzmocniła. Renard, a było tak blisko. Mógł być Ruben Dias. Teraz sprawdzamy bramkarza. O nie, tylko nie Irps, proszę. I będzie to numer 3, czyli Donnarumma 8-9, super. Zobaczcie pierwsi, co to będzie za numer. Co będzie na dwójeczce, proszę państwa, Ter Stegen. Może będzie pasował, będzie dużo piłkarzy z La Ligi, także okej. Sprawdźmy sobie teraz jakąś może inną pozycję, żeby nie było tak po kolei. Niech będzie tutaj i Eusebio i Rodman. No ten Eusebio w draftach mi się często trafiał, no ale spoko. Jak trafię piątkę, będzie git. Niestety dwójeczka, czyli bierzemy pana Andrisia 8-5. Next number 4. Kto będzie na pozycji czwartej? Dawajcie coś potężnego. Jezu, Raum. Chyba nim kiedyś grałem w drafcie. Coś tak mi się kojarzy. <laughs> Teraz sobie sprawdźmy ostatnią kartę. Zobaczmy. To znaczy pozycję tak naprawdę. Trochę dramat. Numer 1. Pan Hector Bellerin. Kolejne losowanie. Na tym to polega. Trzeba losować, proszę państwa. Numer 1 będzie wybierany. Nie wiem dokładnie, jakie są to pozycje z kolei. Messi, Puskas. Oh my goodness. Jaką ja miałem? Jezu. Ja zapomniałem, jaki ja miałem numer. <laughs> Chyba 1, nie? Poczekajcie, ja to sprawdzę. Tak, numer 1. Niestety numer 1. Wybieramy kolejną kartę. Niestety Messi. No, przeleciał nam przed oczami, niestety. 3, czyli Gabri Veiga. Dawajcie coś potężnego. Zaczęliśmy fajnie. Tevez, no Hadji nie. O, Gullit Puskas. Numer 1 Kluivert. Kurde. Teraz wybierzmy, tylko zapamiętajmy numer. <laughs> 3, proszę państwa, lecimy. Zobaczmy Paulo Futre. Jest to nowa karta, także super, ale znowu Messi. Paulo Futre idealnie za Golovina sobie tutaj wleci. Dawajcie, czy będzie trzeci raz Messi samej formy, proszę państwa. Proszę numer 2. Niestety 4. Skoł numer 5. Może Messi będzie tutaj na pozycji piątej. Shkiri. Przedostatnia karta. Kto będzie? Będzie lipa. 5, czyli Kluivert po raz drugi. Tym razem syn. I ostatnia karta. Jaką pozycję wybiorę? Zobaczmy, proszę państwa. Czwóreczka. Lecimy. Ostatnia karta w tym drafcie i...
Gosens, niestety. No Green Tea. I menadżer bez losowania żadnego. Weźmiemy sobie, a niech będzie Petit. No cóż, Ronaldinho nie było, ale coś tam z tego złożymy, no. Dobra, nic lepszego nie ułożę. Takim składem wychodzimy w tym drafcie. Jeśli chodzi o zgranie, to 28 na 33, także jest całkiem ok. Przechodzimy do pierwszego spotkania. I mamy rywala, Makut. Van Nistelrooy na bramce, jest nowy Marquinhos, Vieira, oje, jest Ronaldinho, którego ja niestety nie trafiłem. To znaczy, jakbym trafił jego tą zwykłą wersję, to bym go raczej nie wziął. Chciałem tą Future Stars bardziej, no ale dobra, lecimy. Dobrze, Upamecano, już pierwszy odbiór piłki idealny. Lecisz, Bailey. I Futre jest! Proszę nie, to jest Tevez, sorry, przepraszam. Czyżby Rage Quit od razu? Nie. Dobra, nie będzie Rage Quit, bo już chciałem powiedzieć, że gościu ma taki mocny skład i wychodzi po pierwszej bramce? I Kluivert, proszę państwa. I czy będzie znowu bramka Teveza? Pięknie, zielonka siadła i mamy 2-0. Neymarito Despacito, kurde, 1-2. Upamecano, to jest twoja szansa, Neymar. Nie, no nie wierzę, no. Tak szybko te dwie bramki odrobił. Jeszcze Greedy, o nie, dobra, zaczyna się poważna gra. O, Kluivert. I dawaj, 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 dawaj. A, kurde, blisko. Ależ wystrzelił tam Ferenc. Dawaj, Upamecano, pięknie, pięknie. Ale podaliśmy. Ronaldinho 3-2 dla rywala. Ronaldinho! Pięknie Ter Stegen. No nie, nie puska z prawej. Dobrze Ter Stegen. Myślałem, że kolejna bramka, nie? Neymar! Ale chodzi tam, wjechał ślizgiem, o to chodzi. I lecimy. Paulo Futre, podanie do Teveza. Let's go. Zróbmy jakiś berba spin. Podajemy tutaj prostopadłe. Paulo Futre. Ale nie, no kurczę, myślałem, że ten Tevez lepiej się ustawi. Dobre, Andryś. Nie ma spalonego, lecimy. A jednak, kurde, dał radę to Marquinhos. I do Bailego. A jednak dał radę to przechwycić. Kurczaki piczony. O, Rashford! Co? Nie wierzę. <laughs> Ale przynajmniej teraz Greedy nie zrobił. Nie, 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 Neymar. Ter Stegen nam ratuje dupę. Nie, no to już jest naprawdę Marquinhos mi strzela i teraz jeszcze będzie tańczył. Nie, Neymar. Nie, panie rywalu, ja nigdzie nie wychodzę. Zaczynamy drugą połowę. Zrobiłem pewne zmiany w taktyce, bo grałem z domyślną, także mam nadzieję, że teraz troszkę lepiej to będzie wszystko szło. Dobre, Emre Can. Leci Paulo Futre. Proszę państwa, co zrobi Futre? Tevez i... Aj, kurde, prawie ten tapin wyszedł. Dobry, Andryś, o to chodzi. Mam taką małą głębokość ustawioną, a oni wychodzą do tych piłek jak... Ale jestem niszczony. 7-2, <laughs> Bailey, dobra.
Tevez i mamy! Mamy tapina, udało się. Hagi na 3-7. <laughs> Nie no, to jest po prostu nie do zatrzymania. I czyżby? I Andrich? Prawie, kurde, myślałem, że to może wpaść, nie? Andrich, dobrze, ej, no kurde, dobry ten Andrich jest. I Tevez, dawaj, dawaj, dawaj! 1 na 1, o to chodzi, 4-8, jeszcze mamy 15 minut. Neymar, <laughs> jeszcze jedna akcja, proszę państwa. Zobaczmy, leci Tevez, proszę państwa, Carlos Tevez. Może on jakoś powershota? Tak jest! 5-8. <laughs> No cóż, niestety meczyk przegrany, ale było przynajmniej trochę śmiesznie, w miarę fajny meczyk. Powiem wam szczerze, że na początku jak te dwie bramki strzeliłem, to myślałem, że rozwalę gościa, wyjdzie jeszcze przed końcem pierwszej połowy, ale nagrody oczywiście słabizna totalna. W tych paczkach kompletnie nic nie było, nie będę wam tego pokazywał, ale w zamian za to, że no nawet jednej rundy nie wygrałem, otwórzmy sobie paczkę 10 razy 83 plus. Lecimy. Czy będzie karta fantazji? Nie będzie, nawet nie będzie IFA. Co to w ogóle jest? Proszę państwa. Kingsbury 8-4. Tragedia paczka, naprawdę. Ho, ho Boże. <laughs> Jeszcze sąsiady wiercą na górze. To już jest naprawdę dramat, nie? Okej, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę do góry i widzimy się w następnym odcinku już w Road to Ronaldinho. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć!
Down, oh, no, don't tell me what to do. Yeah, you don't tell me how to think and live and be. No one but you.